Torby. Branża reklamowa musi mieć w swojej ofercie jakieś torby, a te torby zostały wykonane w całości w Polsce z polskiego filcu. Filc jest wytrzymały, filc może występować w różnych kolorach. W końcu na filc możemy nanieść nazwę firmy producenta albo jakiś ozdobny element, który spodoba się naszemu kontrahentowi. Na przykład możemy wykorzystać termotransfer i w ten sposób gmina Wilków ma już swoją torbę filcową. Te torby występują w odmianach dla kobiet, dla mężczyzn. Możemy w nich przechowywać laptopy, różnego rodzaju inne notatniki. Nasze produkty, nasze rzeczy, nawet te elektroniczne, to najbardziej cenne, będą bezpieczne w filcu i będzie im także ciepło, tak jak w porządnych butach filcowych. Jak już torba porządna wytrzymała, to musi być z filcu, a jak już jest z Polski, to jest fantastycznie.